Organizowana przez jego sztab. Przez wiele dni byliśmy okłamywani, manipulowani tym, że debatę tę organizują najpierw trzy telewizje, TVN, Polsat i TVP. Po czym po prostu się okazało, że jednak TVP, po czym się okazało, że producentem jest TVP na zlecenie sztabu Rafała Trzaskowskiego. To jest klucz do zrozumienia tego, co się działo. Chciałabym poznać te stawki, bo jeżeli one są takie, jak wieść gminna niesie, tak niskie, to chętnie jako inne podmioty też skorzystamy z państwa usług, wykorzystując takie możliwości, że wyprodukujecie trwający transmisję na antenie chyba ponad 2 godziny za tak niewielkie pieniądze. Pytanie kluczowe z mojego punktu widzenia jako prezesa Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. Kto zapłacił prowadzącej z TVP za prowadzenie tej debaty? I na czyim ona była wynagrodzeniu? Bo jeżeli nie mogę tego pytania zadać w stosunku do mediów takich jak TVN i Polsat, ponieważ obowiązuje w Polsce niepisana doktryna, że co komu do domu, jak do mnie jego, mediom prywatnym wolno wszystko. Więc nie pytam, żeby nie odbić tutaj piłeczki, że się interesuję nie tym, co powinnam, ale wynagrodzenie dziennikarzy mediów publicznych jest bardzo istotne i powinno być transparentne. Kto zapłacił tej pani za występ w tej telewizji, w tej debacie? To znaczy, jeżeli był to sztab pana Trzaskowskiego, tak jak dzisiaj opinia publiczna wie, sprawdźcie w internecie, że nawet Gazeta Wyborcza na swojej stronie zamieściła sprostowanie, że jednak pisali wcześniej, że producentem jest TVP w likwidacji, a był Rafał Trzaskowskiego sztab, więc takie sprostowanie do dzisiaj na ich stronach było. Bo w związku z tym rozumiem, że panią dziennikarkę TVP wynagrodził sztab pana Trzaskowskiego. Złamanie zasad ewidentne, tak? Była na usługach tego sztabu w takim razie? Co by było, gdyby wynagradzał sztab pana Nawrockiego taką osobę? Nikomu by nie przeszkadzało? Myślę, że Komisja Europejska by tutaj już interweniowała. I druga sprawa, jeżeli kto, oczywiście panią prowadzącą i wydawcę tego programu w imieniu TVP, bo ma to bardzo duże znaczenie. Jeśli nie był to sztab, a płaciła TVP, no to powiedzmy sobie szczerze, było zaangażowanie TVP po stronie sztabu pana Trzaskowskiego, czy też nie? No moim zdaniem było, skoro płaciła telewizja w likwidacji za usługę wykonywaną przez ich dziennikarza na rzecz sztabu tylko jednego kandydata. Mówię, chcę to pokazać, bo to jest naprawdę tak zwany game changer, ta debata, to co się wydarzyło. Więc drodzy państwo, proszę o ujawnienie faktur i wynagrodzenia pani Paź-Dunikowskiej w tej debacie, żebyśmy mogli po prostu poznać rzeczywiste zaangażowanie po prostu właśnie mediów w likwidacji.